Pewno odpowie za przekroczenie uprawnień, na pewno odpowie za potężny chaos w, w sądownictwie, na pewno odpowie za to, za co chce go pozwać do sądu i chyba pozwała nawet, czy podała do prokuratury, przepraszam, pani prezes Manowska, bo przecież to zastraszanie sędziów Sądu Najwyższego powołanych przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej jest działaniem, które jest działaniem przestępczym. Podobnie przestępczym działaniem jest nakazywanie sądom odchodzenia od losowania, które wprowadziła ustawa, przy pomocy aktu niższej rangi, jakim jest rozporządzenie. Tylko że rzecz najważniejsza w tym wszystkim i niech to, to musi głośno wybrzmieć i będzie wybrzmiewało także w przyszłym tygodniu z, z, w Sejmie. Otóż każdy, kto będzie stosował to rozporządzenie Żurka i będzie odstępował od losowania składów sędziowskich i wyznaczać będzie składy sędziowskie wedle swojego widzimisię tylko po to, żeby wydawały wyroki takie, jak są potrzebne władzy, będzie również przekraczał swoje obowiązki i będzie za to sądzony.
Masz dość klasycznych mediów? Jeśli chcesz mieć dostęp do autentycznych wypowiedzi polityków, subskrybuj i udostępnij ten film znajomym.